Cześć moje skarbenki, witajcie w kolejnym odcinku na kanale i dzisiaj będę nagrywała wymiankę z... Sekunda, zobaczę. Nick, bo nie za bardzo pamiętam. Martynka jeden pięć siedem cztery cztery. Włoski są... Jezu, ja nie wiem, co to znaczy. Jezu, tfy. Dobra, nieważne. A właśnie, i zapomniałam pozdrowić jedną taką uczciwą osóbkę, więc dzisiaj ją chcę pozdrowić. Już wam pokażę jej nick, bo wczoraj właśnie po tym odcinku oddała tą rzecz, więc ją pozdrowię. E, Paula Paulusia, z serduszkiem, bardzo cię pozdrawiam. Niezamienione. Jezu kochany. Dobra, zapytam ją, czy po prostu... Dobra, po prostu ci wysyłam. Dobra. Co ja piszę? <clears throat> Przepraszam za mój głos, ale po prostu jest dopiero dziesiąta pięćdziesiąt osiem. Więc... K K. Okej, więc dajemy jej. Tylko najpierw zdejmiemy. Ale serio, jak oszuka, ma przerąbane u mnie. No bo trochę już widzów mamy, więc super. Zdejmiemy sobie. Okej. Coś piszę. To sprawdzę i dam kotki. Jak wyślesz, to napisz. Dobra, napiszę, że radzę ci nie oszukać. Kurde, no boję się, Jezu. E, dobra, a na chwilę stopuję. Dobra, więc czekam, aż mi się załaduje. Nie jestem taka. Dobra, więc zmieniłam strategię. Nie, bo się boję. Chryste Panie, czemu ona mi pisze, żebym ja dała pierwsza? I to jest już podejrzane. I te dziwne emotki. Ja też nie przysięgam, nie oszukam. No po prostu jak oszuka, to będzie miała przewalone u mnie. Zobaczymy.
Czekam, aż się naładuje. Jak się naładuje, to do was wrócę. Dobrze, więc coś napisała. Mm. Ja też... Czekaj, jeszcze nie dawaj, bo... Co? Boże, nie chcę, żeby ludzie mi mówili zywy, zywy, zywy. Co z wami jest nie tak? <laughs> Dobra, nieważne. Zaczekamy po prostu. O, kto daje? Mm, dobrze, to Martynka wyślij. Dobra. Wysłaliśmy to. I zobaczymy, czy oszuka, czy nie. Teraz ty. Oby nie oszuka, bo po prostu się załamę iks de. Będziemy czekać. Jej, jaki stres mam teraz. Masakra. Cieszy mnie to. iks de. No czekamy, czekamy. Na razie nic nie daje. A ja nie chcę pisać, bo się boję, że mnie bloknie. Dobrze, więc wysyłamy. Na razie nas nie bloknęła. Może nam da, zobaczymy. Naprawdę. Ja się cykam. I czekamy. O, patrzcie, chyba dała nam kotki. Zobaczymy, czy to kotki. Tak, to kotki. Więc Martynka jeden pięć siedem cztery cztery jest uczciwa i bardzo ją pozdrawiam. Więc napiszę. Dałam, ale pokazało, że nie dała. Spróbuj jeszcze raz. Nie, nie jest. Nie jest. Mm, może napisz, kogo pozdrowić.
Czy będzie chciała kogoś pozdrowić, czy nie. Ale jak widać nie oszuka, więc uczciwa, bardzo cię pozdrawiam, serio. Z całego serduszka. Więc to będzie na tyle w tym odcinku. Zostawcie łapę w górę i suba z dzwoneczkiem. A my się widzimy w kolejnym odcinku. Mua!